Marek Hoffman, no dał mi narkotyki. Jestem naćpany.
Już lecimy tam dalej.
Na legalnych środkach, kurwa, do tego. Czy ja czegoś kurwa nie kumam? Jestem naćpany, nie czuję bólu. Ej, bo jestem kurwa na wspomagaczach. Ej, wiecie, ja bo ja chcę zabić ozdobę. Kurwa wspomagaczach. Mądry Adbuster, no dał mi narkotyki. Rozumiecie to kurwa czy nie? Bez kitu, kurwa, zrozumcie to.
Pierdolę hit, kurwa.
Jestem pałą życiową, to jestem psychopatą, okej.
<laughs> Jeszcze ten tekst życiowo, uwielbiałem ten tekst, kurwa.
Jestem
Wkurwiłeś mnie raz z dupka, ale stęskniłem się.
pierdolnięty, bo się czuję młodym Bogiem. Na legalnych środkach, kurwa, do tego. Kocham narkotyki. Rozumiecie to, kurwa, czy nie? Bez kitu, kurwa, zrozumcie to.
Damy donajcie, to jest w chuj. Bolesław Chrobry, 2 dolarki. No i właśnie.
Bolesław CH. Na zapalniczkę Amadeuszu 2 dolary.
Dziękuję bardzo, mordeczko, za 2 dolary. Doceniam, cieszę się. Dobra.